Z okazji Świąt Wielkiej Nocy organizujemy paczki, 330 paczek z wędlinami, które rozprowadzamy przez szkoły do najbardziej potrzebujących rodzin. Pomaga nam w tym straż, zabierają też do Poznania, do szkół, do niepełnosprawnych.
Jak zawsze pomagamy co roku Fundacji Amicis w rozdawaniu paczek na święta wielkanocne, jak i bożonarodzeniowe.
Każda paczka zawiera 4 kg wędlin i szynki. Razem to jest 1386 kg.
Te paczki są cenne z tego względu, że jakość tych produktów jest wysoka. Jest to projekt bardzo doceniany przez szkołę, przez młodzież, która jest wspomożona przez fundację, z tego względu, że jest to pomoc już długofalowa i to najbardziej cieszy, że nie jest to jakiś pojedynczy zryw, lecz ta współpraca z fundacją już w tym roku jest chyba po raz siódmy, czyli 7 lat z rzędu możemy liczyć na pomoc finansową.
Przed świętami Bożego Narodzenia i teraz przed świętami wielkanocnymi otrzymaliśmy kilkanaście paczek. Otrzymujemy każdego roku i te paczki kierujemy dla uczniów najbardziej potrzebujących, za co bardzo serdecznie dziękujemy. W roku 2017 i 2018 otrzymaliśmy dofinansowanie do dwóch placów zabaw. Placu znajdującego się tutaj przed budynkiem szkoły oraz troszeczkę bardziej w tle integracyjnego placu zabaw. Dzięki temu, dzięki współpracy z Amicis i z innymi partnerami mogliśmy rzeczywiście doposażyć pięknie place. Są wyposażone w urządzenia, z których również mogą korzystać dzieci na wózkach inwalidzkich. Dzięki Fundacji Amicis również mogliśmy doposażyć salę integracji sensorycznej, ale także salę doświadczenia świata, w której jesteśmy, i zakupiliśmy światłowody.
Współpraca z Fundacją Amicis rozpoczęła się już wiele lat temu. Jest ona bardzo szeroka. Nie tylko wspomagamy dzieci paczkami żywnościowymi, ale również dostajemy pomoc w postaci pieniążków, za które mogliśmy kupić szafki szatniowe. Dofinansowanie było bardzo duże. Oprócz tego dostaliśmy również laptopy, które wzbogaciły pracownię komputerową. Bardzo się cieszymy z tej współpracy. Jest ona żywa, jest ona ciągła i mam nadzieję, że nie wygaśnie, a będzie ona rosła.